No to jedziemy.
Wy dopiero startujecie?
Znaczy ja dopiero wystartowałem, bo jeszcze ustawiałem.
Dobra, ja już odblokowałem sobie tą ciężarówkę.
Dobra.
Ja jestem za tobą, Teno.
Okej.
Jedziemy do tego warsztatu, co jest tam po prostu i tyle. Dobra, ja cię Niko widzę. Kurde, jak dawno nie grałem z tobą, Niko, w ogóle w żadną grę.
<laughs>
Żeś kuźwa pochłonęły cię konsolę.
Jezu, miałem trochę tytułów, chciałem ograć, było...
No rozumiem, w konsolę, kurde, no mają ten plus, że nie musisz się martwić o F P S, takie inne rzeczy.
Były za darmo.
Raz kupujesz, raz masz.
No.
Ale szczerze, no cała frajda na tym P C grać. Też właśnie piątego listopada wychodzi ten Red Dead, kurde. Akurat wtedy, kiedy ja jadę do matki.
I Monik, czemu stanąłeś?
Więc mój, mój ojciec będzie grał sobie.
Bo ja zmieniam auto.
A po co zmieszał to?
A co, my nie mamy jechać tą ciężarówką?
Znaczy jedziemy teraz odblokować warsztat.
Aha, dobra.
Ale poczekaj, czy dwa dni dadzą radę? Dwa? To?
No bo chyba dadzą.
Wiesz co, pojedźmy we trójkę.
To może jeden się zmienić. Choć nie wiem, czy da radę za bardzo.
Weź, pojedź, pojedźmy we, pojedźmy we trójkę, najwyżej się tepniemy do niego.
Jedź, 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 jedź.
Dobra. Jedź, bo mnie zagrzebiesz.
Znaczy ja sobie się podpiąłem, dlatego tak chwilę stanąłem.
Aha, dobra.
Ej, to F-ką się przyciągało, czy V-ką?
F-ką.
To dobrze pamiętałem, bo już myślałem, że w ogóle podpiąłem się i... <laughs> Kurwa. Ale grzebie. Uwaga, uwaga.
No, grzebie jak cholera. Dlatego ja pojadę tutaj, bokiem, sobie potrafię.
Tak. Znaczy ja jadę po paliwo.
A, bo, faktycznie, no masz rację.
Ja mam dużo.
Ja też, ale na wszelki wypadek.
No to, ale wiesz, yy, jak zanim tam dojedziesz, to już nie będziesz miał tego paliwa. Aż, aż tyle.
No to się już trochę grzeby, to ja wezmę na ten, na jedynce pojadę.
I właśnie mam pomysł taki, że jak będziemy przez rzekę przejeżdżać, to dwie osoby jadą tymi trakami żółtymi, a jedna niech weźmie jakiegoś takiego, żeby zabezpieczyć, bo dwie osoby wezmą do warsztatu, a jedna będzie zabezpieczać.
To ja będę zabezpieczać, bo jak wy się wywalicie, to...
Nie no, ja mogę zabezpieczać.
Czekajcie chwilę.
Spoko, spoko. Sobie zaznaczę też tę trasę. Tu musimy w dół jechać. A nie, nie w dół. Gdzie mamy jechać?
Widzisz, jak ja zaznaczyłem trasę?
Nie, w dół, w dół mamy jechać.
W dół?
Tak, patrz, widzisz moją krechę?
No widzę.
No to tak jedziemy tą, tra tą trachą.
Mapa pod którym była? Mapa to w ogóle działa?
Pod F jeden, F jeden, F jeden.
Ja M, kurde, z automatu czy ten.
Ja też.
No, rzadko co, rzadko jaka gra ma F jeden jako mapę.
No, zawsze M.
Ciekawe jakby to było, jakbyśmy grali w Mudrunnera. Bo ja jeszcze nie grałem tak całkowicie w Mudrunnera, bo mi się samemu chciało.
Znaczy, mu to powiem ci tak, zauważyłeś, że to jest odświeżona wersja, już kamera inaczej działa i ten, i interfejs się zmienił.
Jeszcze zauważyłem w ogóle, że menu, że tak powiem, tego Spintiresu się trochę zmieniło, teraz inaczej wyglądają te przyciski pod A W D, bieg i tak dalej.
Tak, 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 tak. Tak, oraz ten, oraz tak nie kolebie nimi i też kamera lepiej chodzi.
No, tak bardziej płynniej. I troszeczkę nawet ładniej, ładniejsza chyba grafika jest.
No, grafikę no, nie trzeba było zmieniać.
Może żeś po prostu wyższe opcje włączył graficzne.
No.
Nie, nie, że włączy... Nie, bo ja grałem na wysokiej wcześniej Spintiresa, tylko po prostu się bawiłem, y, troszeczkę się pobawiłem jasnością. Zmniejszyłem trochę jasność, tam dałem y, ten, y, tam te inne opcje, nie wiem, czy to było ostrość, czy coś.
O kurwa, ale bo to.
Nie, ja na A W D cały czas jadę.
Ja też na W, chyba wszyscy na W dojedziemy.
A jedziecie na jedynce plus?
Nie.
Ja jadę, jadę na manualu.
Na manual jest najszybszy. Ej, kurde, ale to boto jest, cholera.
Nara?
Manuala sobie włącz, bo już najszybciej jechał. Akurat ten wóz, no on zapieprza.
Ej, co wy tak zapierdalacie?
No i manual włącz sobie.
Manual.
Manual i A W D i jedziesz. Bo on akurat tak zapierdala. Uważaj, ten łuk!
Manual czy automat? To jest automat.
No to automat.
Manual, kurde, ja na manual właśnie jadę. Żeby się nie zagrzebać tylko.
Siema.
Aha, ci wystarczyło środkiem, dobra.
<laughs> To jest najlepsze, bo czasami, kurde, próbujemy omijać te, takie rzeczy, a wystarczy po prostu przejechać szybko i dasz radę. No tu, oj, tu już jest ciężej. O, dzięki. Fajnie, że mnie popchnąłeś.
Spoko, twoja kolej. Kurwa, nie mogę się pod ciebie podczepić?
Mm. Nigga. To byś tylko na moich barkach byś osiągnie, osiągnięcie życia osiągnął.
Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, ale właśnie pomogłem ci wygrzebać z błota.
No to jest niezłe błoto. Jak ja to się zagrzebię tylko dlatego, bo się wa-, właśnie, bo się was podsłuchałem, to będzie, to was zabiję.
Nie, nie zagrzebiesz się nim.
Znaczy, to, to wtedy będzie twoja wina, bo my przejechaliśmy sobie na spokojnie.
No.
Ja ani razu biegu nie zmieniłem.
Też. Ale ja nie wiem, czemu on tak zapierdala. Ale wiesz co, może go zrobili właśnie takiego, żeby on był takim wsparciem i materiały woził i ogólnie. Bo zobacz, że na niego nie możesz bel w ogóle położyć, ani nic takiego.
No tak.
No nie jest wsparciem, bo on jest wsparciem.
Bo on nie ma jakby, nie wiem jak to powiedzieć. On jest zrobiony po to, żeby właśnie był szybki na w razie nagłych wypadków, a nie po to, żeby przetransportował i długo wytrzymywał.
No wytrzyma wytrzymałość no to ma słabą, bo tylko czterysta.
czterysta. To nie jest dużo. Mujahid miał ile? cztery tysiące?
No trochę.
Tu jak buja.
Chuja ci buja.
A mną bujło. Dobra, ja sobie przejechałem. <coughs>
Nie udław się, gnoju.
Błoto mi do mordy naleciało.
Pff. Trzeba było szyby zamontować.
Ty to jest nic, słuchaj. Jakieś zapierdalałem rowerem, yy, wiesz, po deszczu jechałem sobie drogą leśną.
O Jezus.
czterdzieści na godzinę prawie, kurde. I ja by bez błotników jeszcze jechałem. Masakra, stary.
Hm. To jest takie, miałem ochotę na czekoladkę, dostałem błoto. Mm.
No, miałem całe... Miałem całe plecy ten od bota, ja jeszcze miałem białą koszulkę, pamiętam wtedy.
Ja mam taki rower, że jak kurde każdy na niego patrzy, to czasami się pobłogosławia i mi mówi, że nie bierę. Szkoda. Jakbyś mnie zobaczył, jakbym ja jechał na tym rowerze, to jest tak, że tylne koło po prostu lata na boki, robi ósemkę.
<laughs> Dobra, dojechałem.
Ja jestem tuż za Janosiem. Sigiem.
Jan osiem, dzięki.
Ja jakby nie zapomniałem.
Ej, stary, to ma jeden punkt warsztatu tylko.
Kurwa, brakuje na jednej osoby.
Dobra. Zrobimy coś takiego po prostu. Ja się cofnę. <laughs>
Magia tego, że wy zapierdalacie, a ja jestem z tyłu, nie? Wy się tam bawicie, a ja się nudzę.
On mnie wywrócił. Przewrócił mnie, co zapała. Ale, o kurwa, ale podwozie jest od rdzy.
<laughs> No.
Ale z ciebie pała. Jesteś najgorszy.
Wiesz co najlepsze?
No.
Mogę zrobić tak, ale nie zrobię. Nara.
<laughs> I nic lepsze mogę zrobić tak, ale nie zrobię. Ej, no pomóż mi. Ej, no ale, ale się paruwa jest. Ej, ja się usuwam. Ej, ja się... On się usuwa, kurde, dziurę robię, zaraz mnie nie by dało, by ci dało wyciągnąć. Chodź tu. Ej, ty weź może podblokuj, to odblokuj ten teren, co jest ukryty może.
Czekaj.
<laughs> Niko przyjedzie, to takie sześć.
Nice.
To weź może już pojedź może potem jeden punkt warsztatowy.
Oj.
Znowu.
A gdzie zaczęło ścinać, Niko?
Ja pierdolę ten, ale... Ty, ty jesteś kurewski chujem.
Ale to kurwa twoja wina, jadę prosto rozpędzony, a ten mi kurwa nagle z boku za maskę, ma przed maskę zajeżdża.
A, a czy ty kurwa masz klapki na oczach? Co ty nie widziałeś mnie? Co ci...
A ty kurwa mnie nie widziałeś?
Kurwa, ale... Zjebany jesteś.
Kurwa, ja jadę prosto rozpędzony?
To jest... To jest... Słuchaj, to jest twoja wina. Rozumiem, że to jest Rosja i tu bezprawie panuje, ale bez przesady.
Kurwa utknąłem.
Przyciągnij się mnie. Już Niko będzie lał, jak nas zobaczy.
Czekaj, tu sobie odblokuję jeden ten. Jest ciężarówka.
No, dwie osoby nią pojadą, a jedna osoba pojedzie tym, co teraz jechaliśmy. I będzie wspomagać. Chodź tu!
To znaczy ja będę was wspomagał, bo wy się tam zabijecie.
No myślę, że po co ja tam jechałem?
Kto tam spier... Kto tam spierdala?
Nie, poczekaj, niech tylko mnie zobaczy, co się zrobi ten.
No, <laughs> ale to ty to kurwa zrobiłeś, a nie ja.
To jest twoja wina, nie moja.
To jest twoja wina.
Kurwa za debile.
Kurde. Ja pierdolę, ja cofałem, a ty kurwa we mnie wjebałeś się. A...
Nie, bo ja jestem kurwa rozpędzony, a ten debil kurwa z zajechał mi maskę.
Zajechać to ci mogę mordę zaraz, kurde, stary, ty wkurwiasz mnie.
Ja ci kurwa dam.
Ja mam, ja cię patrzyłem przez małe lusterka, a ty miałeś jebitną szybę przed sobą. Jak ty mnie kurwa nie widziałeś?
Ja ci kurwa dam.
Frajerze.
To jest...
Rozjebany jesteś!
Nie bądź gnoja!
Debil!
Jebać kurwę Jana.
O ty kurwa. Stary, wy mnie jako spychacz do piasku używacie teraz. Piasek tak górkę robię. Ej, no pojebani jesteście dalej.
Pchamy... Pchamy gnoja, wypychamy z warsztatu. Nie ma miejsca dla
Pom pomóż mi.
Kurwa utknąłem.
Żyda.
Ja pierdolę, no wyc wycofajcie się, kurwa.
Dobra.
O Jezu, Niko, czterysta pingu, o kurwa. E. Pizd.
Ej, ty mnie pchasz. <laughs> Ja nawet tak... Ej, ja, ja ten, ja tylko wyłączyłem wciągarkę, ty mnie, ty cofałeś, mnie pchałeś i on się podniósł.
A wiesz co jest najlepsze? Ja, ja mam całą boczną szybę, ogólnie cały bok mam od błota i mój kierowca nic nie widzi.
Puka.
Nie, ty tego nie widzisz, ja tylko to widzę.
Janusz, kurwa.
Zrobię sk screena zrobię. Ja pierdolę. Niko, rozładuj ten element. A nie się bawisz. A ja jadę po następny. Czy je...
A jak on nie fajny.
jedziecie ze mną, czy jedziecie beze mnie?
Po co? Idziemy teraz?
Bo jeszcze, bo, bo to trzeba trzy, cztery elementy, a trzy są na cztery.
Mm, cztery elementy, trzy na cztery.
To mam pomysł. Yy... Jedziemy.
Kurwa, utknąłem.
No i bo tu masz opony, kurde.
A i tam została ten, tam chyba zostały samochody, to możemy wykorzystać te samochody.
Ale nie, samochodami nie ma, samo, na samochód nie założysz punktu warsztatowego.
No to po, po co jest to koło?
Ale to, to jest do napraw, a nie do punktów warsztatowych.
Dla ozdoby raczej nie.
Nie, ale wiesz co, poczekaj, tu na...
Aha. dwanaście już.
Czekaj, jako, pojedziemy jakoś na szagę, czy kurde przez las, czy coś. Bynajmniej ja tak powiem.
Będzie wolniej, bo tutaj jest pełno drzew.
Te...
Teno, nie stój za długo, bo cię wywali.
Tylko ja, ja już utknąłem.
No bo on ma opony na szosę, a nie na beton. Znaczy...
A nie możesz, nie możesz sobie dać innych opon w warsztacie?
No, on jest zablokowany, Niko.
Gdzie, który jest zablokowany?
Dlatego mówię, że musimy cofnąć się po jeden punkt warsztatowy, żeby to zrobić.
A przynajmniej na to, a przynajmniej, a przypadkiem na to, na czym, czym ja teraz jadę, nie można zadać punktu warsztatowego?
No, no, no możesz.
E, na to ty, na ty, na... O, możesz! Ty, no to po co ja tym jadę? Janoś, Jano, ej, Janosik, nasz pieseczku, przynieś, przynieś kostkę ci punkty warsztatowe.
Ale... Zaraz ten piesek ci nogę odgryzie.
O, Timon, jedziemy na niego.
My nigga dog.
Słuchaj, następnym razem kurwa nie wstaniesz.
<laughs> Mówisz mi to?
Timon, gdzie jesteś? A... Timon, gdzie jesteś? Aha, tam się tepłeś już.
Nie, jadę.
Nie, ja ty, ten, ten ona się pytam.
A ty no no.
Ten no na?
Kurwa mać.
<laughs> Ja tak nigdy nie reaguję, jak ktoś do mnie dzwoni.
Czekaj to. Halo?
<laughs> W środku lekcji telefon dzwoni, on, kurwa mać. Jaki demon.
Eee, jak to było, żeby ten, żeby nie wywaliło z serwera?
A, przytrzymać musisz ten klawisz, żeby jakoś ci jechało. Jak to było to no?
W sensie?
Który klawisz przytrzymujesz, żeby cię nie wywaliło?
Znaczy ja sobie włączyłem po prostu bindy z D B D i spamowałem spację.
No to... Nie wiem, Niko, co, zrób coś.
Ale H W po prostu. W ścianę.
Jadę polem. Łopole, łopole, me piękne łopole. O kurw! Ty zajebałem w coś. trzysta trzydzieści siedem punktów obrażeń dostałem. O! Ojej! Oj Boże, jak boli. O kurde, strzela mi wóz teraz. Ogniem.
A Niko, gdzie musisz iść?
Muszę tam coś pomóc na górze, za chwilę przyjdę.
No spoko, to sobie nie wiem. Weź sobie żeby skręcał czy albo coś. Albo zapierdalaj po prostu i będzie też. Co mam zrobić? Po prostu zapierdalaj i tyle. Ten, no a ty gdzie jesteś?
Przy warsztacie.
Co ty tam kurwa robisz?
A auto zmieniłem, bo na tym aucie też się załadować przecież.
Nie, na tym malutkim nie.
Jak nie? Tym niebieskim.
Ten niebie- a ten niebieski to tak.
No, dlatego mnie ciekawi, po chuj stamtąd jedziecie, skoro tu tuż przy warsztacie było auto.
Już ci odpowiem, ponieważ to tamto autko jest tak chujowe, że będziemy jechać pół godziny, a ty dojedziesz kurde w pięć minut.
Dobra, właśnie zauważyłem.
Dlatego, już masz odpowiedź.
Znaczy wiesz, wiesz co, jak sobie teraz pomyślałem? W sumie tylko jedna osoba musi dostarczyć.
Ta.
Miłej drogi, Janosik.
Ty kurwo. Ej, mam tak uszkodzony pojazd, że mi silnik gaśnie.
Dobra.
Stary, zajebałem w, zajebałem w coś i mi silnik gaśnie co chwilę.
Pista.
A ja z, ten położyłem po prostu Pepsi na tego, yy, na klawiaturę i ten. I przez to auto to rozjechało do przodu, a ja jeszcze wybombiłem w drzewo specjalnie.
Good for you.
Ja się zagrzebię teraz, to się wkur... Teno!
No.
Ty się teleportowałeś? Jakim cudem ty tak szybko jesteś już tu?
Do tego niebieskiego.
Zmieniłem auto. I tak dosłownie się teleportowałem.
<laughs>
Z buta szedł.
Z buta szedł. Na kołach z buta.
Założy ka- Założy kalosze i z buta.
Założył karuszę i z buta. No i co teraz? I teraz jaki plan jeszcze raz?
E, ja teraz jadę do warsztatu, biorę ten jeden punkt warsztatowy i robimy tak. Jedna osoba pojedzie tym autem właśnie, co teraz jechaliśmy, będzie eskortować nas przez rzekę, a dwie osoby biorą tego pomarańczowego z punktami warsztatowymi i po drugiej stronie mapy odblokujemy warsztat i tam już rozpoczynamy zabawę z drewnem. A że nas jest trzech, no to pojedziemy kurde z drewnem jakoś na zasadzie... E, poczekaj, ile jest? osiem punktów warsztatowych, tak?
Czy ile jest tam, żeby dokończyć grę?
Raz, dwa.
Dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
W jednym punkcie jest osiem, w jednym celu.
Trzy, trzy są warsztaty.
Ale nie chodzi mi o cele, dwa cele, czyli po osiem. No to po,
No.
Dwa, trzy.
będziemy jechać po... Yy, ten... Yy, dwie jedynki i jedna czwórka. Pojedziemy.
Ja będę, ja, ja, ja pierdolę, ja będę takim potężnym tirem, pojadę po prostu z
No tak, ja na pewno...
No to czwór, to ty weź, weźmiesz czwórkę, a ja stanę jedynkę.
drewnem. Albo nie, nie, niech będzie tak, jak Janosik ten, ze względu na doświadczenie z y, trasą, jak będzie takim wielkim, ledwo doświadczenie, no, jesteś zapoznany
Jaką kurwa trasą?
On chuja ma nie doświadczenie.
bardziej ze Spintires niż ja.
Słuchaj, ja na, te, ja na tej mapie wiesz ile grałem? Może z dwa razy.
Pamiętaj, ja ci mówię. Ja mam doświadczenie z jazdy z nim, on ma chuja, a nie doświadczenie.
Tak?
Dobra, no to ty będziesz wielkim, a ja będę tym, ja będę, ja będę
Teno! Teno!
No.
żurawiem, ja będę żurawiem.
Teno!
No.
Wywaliłem się!
Miłej gry.
Nie kurwa nie zjebałeś, miało być mhm.
Aha.
Mhm, mhm.
O ty kurwa, o kurwa. Janosik, pomożesz?
Co? Mhm. Co zrobiłeś?
Pomożesz?
Mhm.
Mhm.
Okej. Janosik, waliłem się.
Mhm.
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 Nie, to, to było lepsze, bo tam jeszcze była panika.
Mhm, mhm. O nie, wywaliłem się.
Coś ci kurwa odjeba, powiedz mi.
Czemu? Wywaliłem się. Mhm, mhm.
Mnie tam już nie ma.
Wiesz co, ja wyobrażam sobie tego typa, jest tam przypięty pasami takie, ile mam kurwa jeszcze tak leżeć.
Bo to...
Co powinienem cię popchnąć, ale nie będę już takim hamem. Ej, teraz mogę zrobić coś takiego, ale tego nie zrobię. A, bo zrobię, nie będę hamem. O kurwa.
Dobra, to ja
Je...
Co ty kurwa, chcesz mnie tam wepchnąć jeszcze mocniej?
podjadę tym tirem tam do punktu warsztatu następnego.
<laughs> Jebany mnie wciągnął.
To ja podjadę tym tirem tam do warsztatu.
No ty kurwa, co to ma robić za seks out?
Czekaj, czekaj.
Tak.
Żeś mnie jeszcze bardziej wyjebał.
Dobra, macie w chuju.
Ty kurwa. Easy.
Jedź do warsztatu.
Nie potrzebowałem pomocy w ogóle.
Jezu.
Easy.
To się pierdol następnym razem ci powiem.
A tak na serio musisz mi pomóc jeszcze stąd wyjechać.
<laughs> Chyba w chuja lecisz.
Masz rację, lecę w chuje. Nie potrzebuję takiej pizdy jak ty.
O, ta waga krwi wymaga.
I powinienem się, za- powinienem się wygrzebać, powinienem się teraz wygrzebać.
Tak, tak. Uwie- Zauważyłem, że jeżeli chodzi o naszą dwójkę, karma często nas wita.
W chuj często.
Nieważne w czym. W D B D też tak było. Śmiałeś się ze mnie, że kurde, ale zjebałeś, bo mnie walnął. Po chwili, kurde, sam zjebałeś.
Tak.
Karma, karma.
Karma suka.
Ała, złamałem palec u Łęki.
<laughs> Palec u łęki.
Wiesz czemu jadę tędy?
Ale Gola chyba już nie masz takiego problemu, jeżeli chodzi o wymowę.
Nie, nie ma.
Jak miał wcześniej.
Ale on nigdy nie miał chyba, mam wrażenie.
Nie, on miał problem i to spory z wymową.
Problem?
Mopy.
Ale i tak jak czasami wiesz, jak jest bardzo podniecony czymś i wiesz, jak mówi bardzo emocjonalnie, to słychać czasami jak zapomina o, wiesz, o tej wymowie i kurde, w, w, o kurwa.
O kurwa.
O kurwa.
<laughs> Ale nie. Witam was bardzo serdecznie. <laughs>
Bardzo, bardzo serdecznie.
Albo bardzo serdecznie.
Bardzo
Szczer, szczerdecz, szczerdecznie.
Bardzo. Witam was bardzo.
Bałło. Kład drewna.
Jechałem rowerem.
Do jakiego warsztatu, do jakiego warsztatu podjechać? Do tego, co jest bliżej, tym małym gównem? Ja, podlecę.
E, a czym jedziesz? Wiesz co, jedź se...
No tym małym gównem. Tym iłazem jakby.
E, aha, łazem. No to pojedź tak, jak jechaliśmy tam, do tego warsztatu, bo ja go blokuję teraz. Ja tam jadę. No, jedzie...
No nie wiem, tak trochę daleko jestem, no to. Może do tego bliżej.
No to pojedź do tego bliżej. Znaczy nie wiem, po cholerę wy go chcecie, bo kurde, jak przejedziemy na drugą stronę i blokujemy warsztat po drugiej stronie, to tam jest kurde taki ten, taki zielony duży. Kamaz chyba to jest.
Nie, tym małym to w sumie. A dobra.
Znaczy ten mały nie da rady przez rzekę.
Dobra, wyłącz silnik.
Ja ci to już mogę powiedzieć od razu, on nie da rady przez rzekę.
No ten mały nie, no to, ten mały to mi się kojarzy najbardziej i że on...
A wiesz co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że yy, te pomarańczowe, one nie, nie mają za bardzo jak zmienić opon. Zmienisz tam opony, ale z, no, nie są to takie przystosowane do jeżdżenia po takich terenach. Są takie bardziej na szosę.
W którym?
W tym pomarańczowym manie. To jest chyba man. Albo Scania, albo...
To nie jest man. To jest ten.
A nie wiem co to jest. Ty się znasz na ciężarówkach.
Yy, Maz chyba. To jest.
Ja nie wiedziałem, że taka marka jest, ale dobra.
To jest, bo to jest rosyjski, to nie jest man, to jest Maz albo ten.
Zapomniałem, przecież jak jest Nike, to oni Brajka robią, a to jak jest man, to mas. <laughs>
Ja nie wiem, czy to jest Mas, czy Kamas. Czekaj, zaraz ci powiem.
Nie, Kamazy, Kamazy mają, y, by zawsze miały takie wysunięte dzioby.
To na pewno nie Star.
Za, każ... Start to też nie jest. A to nie jest ta y, z, Zalota czy Zelota, jak one się nazywały takie? Takie one miały jelenia czy, k- czy tego, czy y, łosia miały na ten, na znaczku.
Nie, to jest in... Czekaj, ci powiem. Mm.
Demonie, co ty robisz?
Hmm?
Co ty robisz?
Yy, dobrze zgadłem, dobrze zgadłem, że to jest Mas.
No, czekam aż dojedziesz tam, bo i tak w sumie nie mam co robić.
Aha, no dobrze.
Auto, auto sobie już zaparkowałem tam i tylko tak sobie wiesz, w tamtym pierwszym warsztacie, tym
To jest, to jest Mas.
A co?
głównym autkiem.
A weź stań bokiem, jak ja będę jechał prosto.
To jest jak nic, to jest Mas.
Co to no?
Bo teraz patrzę sobie najnowsze modele ciężarówek z marki Mas.
Tylko wiesz, żeby z gry ci nie wyjebało.
Później zjechałem w dół i tam były ten. I tam na dole już akurat grill pasuje idealnie.
Dobra, Niko, y, weź się tepnij do tego pomarańczowego, co blokowałeś, bo ja już jadę do warsztatu.
No jestem, jestem.
Dobra, ja zaraz będę. Jestem niedaleko. Na mapie zobaczę sobie. Jak daleko jestem czy blisko?
Jesteś już blisko, zbliżasz się.
A...
Timon, gdzie jesteś?
Tutaj.
<laughs> Tutaj, <laughs> widzę.
Dobra, no to wybierzecie pomarańczowy, ja wezmę tego.
Dobra, oto jedź gnoju, jedź tu gnoju.
Niko, ten pamiętasz tą trasę? Co po wodzie przejechaliśmy? Ona była gdzieś chyba z prawej strony mapy.
Niko nie startuj. Ja po prostu muszę od drugiej strony podjechać.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ups.
Poproszę, poproszę byb.
No.
Łabałbał.
Chleb poproszę.
Łabałbał. Dłuższe życie każdej parki to kogo?
Może idę ślady po ciągnięciu Janosika po glebie.
Poproszę bał bał.
Ba...
Cześć.
Co to? Co wy kurwa atakujecie?
<laughs>
Kurwa, y, ochrona śmieciu, ochrona śmieciu.
Ruszyli tak we dwójkę na mnie. Ej, no się dalej. Kurwa.
Pomóc!
Jadę.
Pomoc!
Przejadę, przejadę i tak.
<laughs> Ja nie ma, nie przejedzie, nie prze...
Przejadę i chuj. No i chujowa ochrona by was wylali.
kurwa. A jak się, ej, jak się, jak się ludź w środku, kurde, trzęsie.
Jak się ludź szczęście. Nie chłop, nie.